Cześć, witajcie, to wujek Marek. Na dzisiejszym filmiku, albo inaczej, tytuł dzisiejszego filmiku, że tak powiem, nazwałem wartość największa i najmniejsza funkcji oraz wartość największa i najmniejsza funkcji w przedziale domkniętym od a do b. Czyli takim zagadnieniem się dzisiaj zajmiemy i zacznijmy od jakiegoś przykładziku, od jakiegoś zadanka, a potem powiem troszeczkę o teorii. Taką funkcję zapiszę: f od x równa się x do piątej odjąć 4x do czwartej odjąć 2x. I polecenie będzie: wyznacz wartość największą i najmniejszą funkcji. Kropka. Wyznacz wartość największą i najmniejszą funkcji. No i dużo osób, jak słyszy najmniejszą, największą, to zaczyna liczyć pochodną, przyrównuje pochodną do zera, szukają ekstremum. Równanie się okaże bardzo przykre, na przykład stopnia trzeciego, czyli ma co najmniej jedno rozwiązanie, a metody elementarne zawodzą, a to zupełnie niepotrzebna rzecz by była. Bo jeśli szukam wartość największą i najmniejszą funkcji, nie ekstremum, tylko wartość największą i najmniejszą, to zawsze muszę zacząć od policzenia granic na krańcach dziedziny. W tym przypadku dziedziną jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych, więc krańcem jest minus nieskończoność i plus nieskończoność. Ale gdyby dziedziną było na przykład przedział od 0 do 5, suma od 6 do nieskończoności, to krańcami są 0, 5, 6 i nieskończoność. I wtedy liczyłbym granicę w zerze z prawej, w piątce z lewej, w szóstce z prawej, to w zasadzie wartość, a nie granicę, i granicę w nieskończoności. Na przykład policzyłbym granicę prawostronną w nieskończoności i wyszłaby nieskończoność, to już wiem na pewno, że funkcja nie osiągnie wartości największej. Potem policzę granicę w piątce z lewej i dajmy na to wyjdzie minus nieskończoność, to już jest koniec zadania. Czyli najmniejszej wartości też nie osiągnie. I odpowiedź, jakaś tam funkcja była podana wzorem, stwierdzamy, że nie ma wartości największej i nie ma wartości największej. Natomiast gdyby granice wyszły liczbowe lub A1 na przykład nieskończoność, no to nie ma wartości największej, a może być najmniejsza. I wtedy dopiero liczymy ekstremum funkcji. No a tutaj jak policzymy granicę w nieskończoności, limit przy x dążącym do nieskończoności z f od x, tu na razie jest symbol nieoznaczony, no to wyłączymy przed nawias x do piątej i wtedy jest 1 odjąć 4 przez x minus 2 przez x do czwartej, do piątej, do czwartej i x. No i 2 przez nieskończoność to jest 0, 4 przez nieskończoność to jest 0. Mamy nieskończoność do piątej, czyli razy 1 jeszcze, czyli nieskończoność. W takim razie na pewno funkcja nie osiąga wartości największej. Gdybym policzył granicę w minus nieskończoności, no to ten sam zabieg robię, x do piątej przed nawias, to do zera, to do zera i wyjdzie minus nieskończoność do piątej, czyli minus nieskończoność i razy 1, czyli minus nieskończoność. No i granica jest minus nieskończoność, czyli funkcja nie osiąga również wartości najmniejszej. No i koniec zadania. Polecenie było wyznacz wartość największą i najmniejszą funkcji. Odpowiedź, ta funkcja nie osiąga ani największej, ani najmniejszej wartości. Dobra, dajmy inny przykładzik. Jest funkcja f od x równa się x do czwartej, dodać 4 trzecie x do trzeciej minus 7. I mamy wyznaczyć wartość największą i najmniejszą funkcji w przedziale. Nie, przepraszam, nie w przedziale. Wartość największą i najmniejszą funkcji. No i znowu nie zaczynamy od ekstremów, tylko zaczynamy od granic tej funkcji na krańcach określoności. Dziedziną tej funkcji jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych, więc krańcami jest plus i minus nieskończoność. Granica w nieskończoności, wyłączę sobie od razu x do czwartej przed nawias, to jest 1 plus 4 trzecie, albo 4 przez 3x będzie prościej, minus 7 przez x do czwartej. Sprawdźmy, x do czwartej gra, x tu się skróci, 4 trzecie x do trzeciej i minus 7. No jak podstawię nieskończoność, 7 przez nieskończoność to jest 0, 4 przez nieskończoność to jest 0, wychodzi nieskończoność do czwartej, czyli nieskończoność. Gdybym dał minus nieskończoność, do czwartej też będzie nieskończoność, czyli w plus czy w minus nieskończoności granica jest nieskończoność. Więc wniosek, ta funkcja na pewno nie osiągnie wartości największej. A ponieważ to jest funkcja ciągła, to jest wielomian, więc osiągnie wartość najmniejszą i to będzie najniższe z minimów. I teraz dopiero liczę pochodną i szukam minimum. Więc najpierw liczę pochodną. 4x do trzeciej plus trójka się skróci, 4x kwadrat i minus 7 to jest 0.
Wyłączmy jeszcze 4x kwadrat przed nawias, to jest x plus 1. 4x do trzeciej plus 4x kwadrat. Dziedzina pochodnej to jest dziedzina funkcji. No i szukamy punktów krytycznych, czyli rozwiązujemy równanie, pochodna równa się 0, czyli 4x kwadrat, x plus 1 równa się 0. Czyli x równa się 0 lub x równa się minus 1. W tych punktach może być ekstremum. Teraz policzymy monotoniczność. Pochodna większa od 0, czyli 4x kwadrat x plus 1 większa od 0. Namalujemy przybliżony wykresik tego wielomianu. Miejsca zerowe minus 1 i 0, plus i plus. Wykres leci z góry, z prawej strony. W zerze jest dwukrotny pierwiastek, czyli odbijam, w jedynce przebijam. Czyli pochodna jest większa od 0 w przedziale od minus 1 do 0 i od 0 do nieskończoności. Od minus 1 do 0, suma od 0 do nieskończoności. Czyli w tym i w tym przedziale funkcja jest rosnąca. No i pochodna mniejsza od 0, od minus nieskończoności do minus 1. X należy od minus nieskończoności do minus 1. No i ten schemacik sobie malujemy. 0, 0 z prawej. Tutaj będzie minus 1, tutaj 0. Pochodna dodatnia jest od minus 1 do 0 i od 0 do nieskończoności. Ujemna do minus 1. W zerze pochodna znaku nie zmienia, więc tutaj nie ma ekstremów. Natomiast tutaj jest zmiana znaku. Pochodna ujemna, więc funkcja maleje. Tu pochodna dodatnia, więc funkcja rośnie. W minus jedynce jest minimum. Policzmy, ile to minimum wychodzi, czyli liczymy f od minus 1. F od minus 1 to jest minus 1 do czwartej, czyli 1. Minus 1 do trzeciej to jest minus, czyli minus 4 trzecie. I odjąć 7. 1 minus 7, czyli minus 6 minus 4 trzecie. 3 razy 6, 18 i 4, czyli minus 22 trzecie. Czyli ta funkcja osiąga minimum lokalne minus 22 trzecie. Gałązki tego wykresu wyjściowego będą na pewno w górę, bo granice są w nieskończoności. Czyli to jest jednocześnie wartość najmniejsza, czyli zbiór wartości funkcji to jest od tej liczby, od minus 22 trzecie do nieskończoności.
Dobra, na razie liczyłem tylko wartość największą i najmniejszą funkcji w całej dziedzinie. A teraz policzymy, zajmę się tylko, no może nie tylko, tylko wyznaczaniem wartości największej i najmniejszej w przedziale domkniętym. No i nie tylko. Główny temat to jest wartość największa i najmniejsza w przedziale domkniętym, ale zdarzają się też przedziały przecież i otwarte. I jest takie twierdzenie, że funkcja ciągła w przedziale domkniętym od a do b zawsze osiąga wartość największą i najmniejszą. I gdzie to się może stać? W początku, końcu przedziału, albo jeśli funkcja jest różniczkowalna w przedziale otwartym od a do b, to również w miejscach zerowych pochodnej. Czyli w przedziale domkniętym funkcja osiąga wartość zawsze największą, najmniejszą i to się stać może w miejscach zerowych pochodnej z tego przedziału, albo na końcu lub na początku przedziału. Nie muszę tam stwierdzać już, czy to jest minimum, czy jest maksimum. Tak jak było przy trójmianie, na przykład jaka jest wartość największa, najmniejsza trójmianu w przedziale od 2 do 5. To się liczyło tylko P. Jeśli tu P było, to liczyłem f od P, f od 2 i f od 5. A w tym P funkcja osiągała zawsze albo minimum, jak gałązki były w górę, albo maksimum, jeśli gałązki były w dół. Tak samo jest tutaj. To P to inaczej miejsce zerowe pochodnej. Czyli jeśli liczę wartość największą, najmniejszą w przedziale domkniętym, liczę pochodną, przyrównuję do zera. Jeśli jest sprzeczne, to liczę f od a, f od b. Jeśli są rozwiązania równania, pochodna równa się 0 i są w tym przedziale, to liczę wartość funkcji dla tych argumentów i f od a i f od b. Na przykładziku szybko to pojmiecie, mam nadzieję. Funkcję taką zapiszmy f od x, to się równa x dodać 2 przez x, odjąć 2. I chcemy wyznaczyć wartość największą i najmniejszą funkcji w przedziale od 1 do 4. No to liczę pochodną najpierw. Pochodna to się równa. Pochodna z x to jest 1, dodać stała to jest 2 i pochodna z 1 przez x to jest minus 1 przez x kwadrat. Z minus dwójki jest 0, czyli pochodna to jest 1 minus 2 przez x kwadrat. Rozwiązujemy równanie. Pochodna równa się 0, czyli 1 i 2 przez x kwadrat równa się 0, czyli x kwadrat to jest 2, czyli x równa się pierwiastek z 2 lub x równa się minus pierwiastek z 2.
Pierwiastek z 2 to jest 1 z kawałkiem, czyli jest w przedziale, a ten minus pierwiastek z 2 w przedziale nie jest. No to tym się w ogóle nie zajmuję, to nie należy do przedziału od 1 do 4. Liczę tylko f od początku przedziału, f od końca przedziału i f od tego miejsca zerowego pochodnej, czyli f od pierwiastka z 2. Któraś z tych wartości będzie wartością największą w przedziale, a któraś najmniejszą. F od 1 to jest 1, plus 2 to jest 3, 3 minus 2 to jest 1. F od 4 to jest 4, plus 2 przez 4 i minus 2, czyli 4 minus 2, czyli 2 i plus 1 druga, czyli 5 drugich. I f od pierwiastka z 2 to jest pierwiastek z 2 plus 2 przez pierwiastek z 2 i minus 2, czyli pierwiastek z 2, 2 pierwiastki z 2 przez 2 i minus 2, czyli pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 2, czyli 2 pierwiastki z 2 minus 2. To, co największe, to będzie wartość największa, a to, co najmniejsze, to wartość najmniejsza. To na pewno jest więcej jak 1, a to jest ile? 2, 4, 2, 8, to na pewno jest najwięcej, to jest najmniej, czyli funkcja przyjmuje w tym przedziale wartość największą dla argumentu 4 i to jest 5 drugich i wartość najmniejsza w tym przedziale to jest dla pierwiastka z 2 i to jest wartość 2 pierwiastki z 2 minus 2. Sprawdzę jeszcze i tak jest. Jeśli jest przedział domknięty, to myślę, że to jest proste. Pochodna równa się 0. Jeśli są rozwiązania w tym przedziale, to liczę f od początku, f od końca i f od tego miejsca zerowego pochodnej. A teraz dam przykładzik, jak przedział nie będzie zamknięty, tylko obustronnie otwarty. F od x to się równa 1 trzecia x do trzeciej minus 1 druga x do drugiej minus 6x i dodać 14 trzecich. I mamy zbadać wartość największą i najmniejszą w przedziale od minus 3 do 2.
Teraz już nie mogę liczyć f od początku i f od końca, no bo tutaj tych minus trójki i dwójki nie ma. Tylko liczę pochodną, przyrównuję do zera. Jeśli są rozwiązania równania, a są w tym przedziale, to liczę wartość funkcji dla takich argumentów. Natomiast z tej strony liczę granicę prawostronną w minus trójce i lewostronną w dwójce. Jeśli pochodna nie miałaby miejsc zerowych, albo miałaby, ale nie leżą w tym przedziale, to na pewno już nie będzie ani wartości największej, ani najmniejszej. Na przykład w minus 3 by była jakaś tam dziurka, tu jest minus 3 i w dwójce byłaby jakaś tam dziurka, prawda? Bo w dziedzinie tu jest pootwierane, więc nie ma najmniejszej, nie ma największej. Ale jeśli tu w minus trójce, tu w dwójce będą jakieś wartości, a tu jakieś tam, o, tak się może zdarzyć. Dla zera akurat wyszła wartość 0, dla jedynki gdzieś tutaj, przepraszam, dla minus trójki wartość tu, dla dwójki wartość tu, ale będzie wartość jakaś najmniejsza. Czyli jeśli nie ma funkcja pochodna równa się 0, nie ma rozwiązań, albo rozwiązania nie są w tym przedziale, to na pewno nie będzie wartości największej i najmniejszej. No to policzmy, jak tu się stanie. Pochodną policzymy. F' od x to się równa 3x kwadrat minus x i minus 6, 3, czyli x. Nie, to trójki nie ma. Trójka się skróciła, czyli x kwadrat, dwójka, czyli minus x i minus 6. Pochodna, przyrównujemy ją do zera, czyli x kwadrat minus x minus 6 równa się 0. Czyli minus 6 i 2, czyli 1, czyli minus 2 lub x równa się 3. To razy to jest minus 6 i to plus to to jest 1. Ok. Czyli patrzymy teraz, czy minus dwójka jest w przedziale? Jest. Trójka nie ma. No to trójkę odrzucamy. Trójka nie należy do przedziału. Od minus 3 do 2. Liczymy tylko wartość funkcji dla minus dwójki. F od minus 2 to się równa. Minus 2 do trzeciej to jest minus 8, czyli minus 8 do trzeciej. Minus 2 to jest 4, to się skróci to 2 i plus 12 i plus 14 trzecich. I żeby nie tracić czasu, f od minus 2 to wyszło minus 20 trzecich. Nie, chyba 12, policzmy. Minus 8 trzecich plus, dobra, najpierw minus 2 plus 12 to jest 10, minus 8 plus 14 to jest 6, czyli 2.
Czyli wyszło 12. No i na koniec sprawdzamy nie wartości na krańcach, tylko granice. Limes przy x dążącym do minus trójki ze strony prawej z f od x to się równa i limes przy x dążącym do dwójki ze strony lewej z f od x. Minus 3 to jest minus 27 przez 3, czyli minus 9, 9, czyli minus 9 drugich i plus minus 3, 6, 18 i plus 14 trzecich. Mam to wyrachowane czy nie? Mam tylko odpowiedź. No to musimy rachować. 18 minus 9 to jest 9 i minus szóstych i plus szóstych razy 3, czyli 27 i razy 2 to jest 28, czyli to jest 9 minus 1 szósta, 6 razy 9, 54, 53 szóste. I w dwójce to mamy 8 trzecich, 2 to jest 4 minus 2 i 2, czyli 12 i plus 14 trzecich. 8 i 14 to jest 22 trzecie i minus 14 to będzie 22 minus 30 i 42, czyli minus 20 trzecich. Dobra, czyli f od minus 2 to jest 12, tu jest granica taka, a tu jest granica taka. 53 szóste to jest więcej jak to 12, czyli tam sobie wykres leci do góry, to nie będzie na pewno wartość największa. Natomiast minus 20 trzecich jest niżej, ta granica jak dwunastka, czyli to też nie będzie wartość najmniejsza. To też nie jest wartość, bo to jest granica. Tu przy argumentach zbliżających się do dwójki z lewej wartości zbliżają się do tej liczby, ale jej nie osiągają. Tak samo jak tutaj, to nie jest wartość. Przy argumentach zbliżających się do minus trójki z prawej wartości dążą do tego, ale tego nie osiągają. W takim razie, jeszcze raz, ta granica jest wyżej jak ta liczba i ta granica jest niżej jak ta liczba. Czyli nie ma wartości największej i najmniejszej, natomiast w tym przedziale, natomiast zbiór wartości funkcji, co ja chrzanię? Przecież 12 to jest więcej jak to, prawda? Opowiadam głupoty. Przecież 12 to jest więcej jak to, to jest mniejsze. Cofam wszystko, jeszcze raz. To jest najwięcej z tych trzech wartości. A to jest wartość dla liczby, czyli to jest wartość największa.
Czyli f maksimum jest osiągane dla minus dwójki i wynosi 12, natomiast nie ma wartości najmniejszej, a zbiór wartości funkcji to jest to, co najniżej, czyli otwarty przedział od minus 20 trzecich i to jest osiągana wartość, czyli do 12. Ok. Dobra. Mam nadzieję, że to pojaśniłem. I na końcówce troszkę się zgubiłem z tą dwunastką, ale już myślę, że sorki za tą pomyłkę, że zrozumieliście, o co chodzi. I na wszelki wypadek jeszcze jeden przykładzik też z otwartym przedziałem. Z jednej strony f od x to się równa 1 czwarta x do czwartej minus 2x do trzeciej minus 2x kwadrat plus 24x i dodać 10. I badamy wartość największą, najmniejszą w przedziale od 0 do 7. Mamy wyznaczyć wartość największą, najmniejszą i zbiór wartości tej funkcji. Więc zaczynamy od pochodnej. 4 się skróci, czyli x do trzeciej. X do trzeciej minus 6x kwadrat minus 4x i plus 24. Włączymy x kwadrat z pierwszych dwóch, to będzie x minus 6 i minus 4 z dwóch ostatnich też będzie x minus 6. X do trzeciej minus i minus i plus. I jeszcze raz przed nawias x minus 6. To będzie x kwadrat minus 4, czyli x minus 2 i x plus 2. Taki jest wzór pochodnej. Przyrównujemy pochodną do zera, czyli x równa się 6 lub x równa się 2 lub x równa się minus 2. Szóstka jest, dwójka jest, minus dwójki nie ma w tym przedziale, czyli dwójka odpada. Liczymy wartość dla szóstki, wartość dla dwójki, wartość dla siódemki i granicę funkcji prawostronną w zerze. Dobra. Czyli limes przy x dążącym do 0 z prawej z f od x to się równa 0, 0, 0, 0, czyli 10. Teraz f od 7, f od 6 i f od 2.
F od 7 to jest minus 5,75, f od 6 to jest minus 26 i f od 2 to jest 38. Co jest największą liczbą? 38. Czy to jest granica, czy wartość? To jest wartość. Czyli to na pewno jest wartość największa. A co jest najniższe? Najniższe jest minus 26. A minus 26 to jest wartość dla szóstki, czyli to jest wartość najmniejsza. O, tak małe m dam. A te granice nie są ani wyżej tej największej, ani niżej tej najmniejszej. Czyli zbiór wartości funkcji to jest od tej najmniejszej, czyli od minus 20, zamknięty od minus 26 do 38. Natomiast wartość sama największa to jest 38, a najmniejsza to jest minus 26. Jeśli policzę wartość, a granica jest wyżej, no to nie będzie wartości największej. A jak policzę wartość tą najmniejszą, a granica będzie niżej, to dalej nie ma wartości najmniejszej. Myślę, że już na tym przykładzie wszystko zrozumieliście. Mam taką przynajmniej nadzieję. No to kończę na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Do miłego zobaczenia. Bywajcie.